Jak rozpoznać narcyza ukrytego? Cechą narcyzów jest to, że mają wiele twarzy, a więc inna maska będzie dla otoczenia, jeszcze inna będzie dla osoby, z której jest, z którą jest w relacji, a jeszcze inna będzie dla takiej najbliższej rodziny. Może być niesłychanie pomocną osobą. Tu pomoże, tam zawiezie, tu pogada, tu da ci zrozumienie oraz wsparcie. Ale kiedy wróci do domu, to jego maska nie będzie potrzebowała już jakby takiego wsparcia jego wizerunku. Dla swojego partnera nie będzie już taki serdeczny i empatyczny. Zacznie pojawiać się oschłość oraz obojętność. Na zewnątrz wydaje się być ideałem, ale w domu sytuacja jest zupełnie inna. Ty nie widzisz takiego samego partnera, takiego samego człowieka, jakiego opisują wasi znajomi. Słyszysz od innych, jaki jest wspaniały, uprzejmy, pomocny. Manipulacja otoczeniem jest naprawdę na wysokim poziomie. Przez długi czas ukryty narcyz słucha problemów innych ludzi, ale kiedy wraca do domu, ignoruje już swojego partnera albo partnerkę, nie zważa na to, co ma do powiedzenia, ani często nie zna jego problemów. Jest zirytowany faktem, że musi wykonać jakieś prace domowe, negocjuje, kto ma wynieść śmieci, kto pozmywać naczynia i tak dalej. Krzyczy na swoje dzieci, nie okazuje im uczuć, tworzy plany dotyczące mm, dziecka, aby były takie sprawiedliwe. Bardzo często sięga po alkohol, telefon albo komputer, albo odcina się, żeby uciec od rzeczywistości. Ty zastanawiasz się, dlaczego on albo ona ma czas dla wszystkich, ale nie dla ciebie. Czujesz coraz więcej i częściej poczucie winy, bo toksyk wmawia tobie, że to przez ciebie coś z tobą jest nie tak. I gdybyś się bardziej starał albo starała, relacja wyglądałaby inaczej. Toksycy bardzo często mówią o sobie w negatywny sposób, umniejszając siebie, licząc na komplementy i próbując być takim, mieć takie wsparcie od innych. Chcą być w centrum uwagi i robią to w bardzo sprytny sposób. Bardzo trudno jest rozpoznać narcyza ukrytego. Widzisz podobieństwo? Myślisz, że mówię to, jakbym stała u ciebie w domu? Zastanów się nad tym, zaobserwuj mój profil, a jeżeli potrzebujesz pomocy, po prostu do mnie napisz.